Reksio i skarb piratów. Rozprawiwszy się raz na zawsze z piratami, Reksio odcumował statek i popłynął w kierunku zachodzącego słońca. Za olbrzymi skarb, który udało mu się zgromadzić w ładowniach, postanowił wybudować sobie złotą budę.
A mi mówiłeś, że oddałeś wszystko domu samotnego jajka na inkubator.
Oddał, oddał. To jakaś molimocka bzdura.
Wyjść. Reksio i UFO. I tak upada kurator, a wraz z nim epoka zła i głupoty w całym wszechświecie.
Co? To była wspaniała epoka postępu, wspólnego wysiłku. Lepiej się nie wychylaj, Kornelek.
Komandor Kretobi związuje się z księżniczką Moli, a Hau Solo z piękną córką kuratora.
Co?
Z moją córką? Spokojnie, spokojnie. Wstrzymajcie wasze emocje, kochani. Przecież kurator nie miał żadnej córki. Umówmy się. Hau Solo skończył tę przygodę tak, jak zaczął. Solo, prawda, Reksiu?
Wyjście, wyjście, Reksio i czarodzieje.
Serpentus Snake, ten, który tak potwornie mąci, zostaje pokonany i odesłany magicznym teleportem do bezdennej pułapki. Zanim na wieki w niej znika, krzyczy, że on tylko wykonywał rozkazy Szpilmaustera. Nikt jednak nie traktuje tego poważnie.
No jak traktuję? To ma jakiś sens. Nareszcie go dostrzegam. Oni wszyscy razem mącili, każdy po trochu. To wiele wyjaśnia.
A ja bym nie była taka pewna, czy to oby na pewno wierna relacja z waszej wyprawy.
Moje bohaterstwo było absolutnie wierne.
Reksio i wehikuł czasu.
O, to zrozumiałem. Poko loko bam pstr. Lokomotywa rozjechała wehikuł.
Brawo!
Haha! Nauczyłem się szambolańskiego, a już żeście mnie skreślili. Śmierdziuch nie ma talentu do języków, mówiliście. Śmialiście się ze mnie, ale ten śmierdziuch się nie poddał, o nie! I zatriumfował! Ha, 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 ha!
Oj, poliglota, opowiedz coś do mnie po szambulancku.
Fuj, fuj, gul, gul, fuj, fuj, ble.
<laughs> Jak mogłeś?
Nie wstyd ci, kretesie.
O, ale co? O, powiedziałem, Molly to piękna kretonka.
No to ci się jedna literka w ostatnim słowie pomyliła.
O matku, która? No, przepraszam cię, żabciu. Oczywiście, że nie jesteś bretonką. No, ani kretenką.
Weź, Reksiu, to wyłącz, nim się kretes pogrąży do końca w tym szambelaństwie.
Superheros i Kapitan Nemo. Tabliczka z kodem działa. Reksio i Kretes żegnają się z kapitanem Nemo i wskakują do maszyny. Po wielu przygodach, dzięki odwadze i wytrwałości komandora Kretesa, bohaterowie nareszcie wracają do domu, w którym czeka już na nich utęskniona Molly.
Dziękuję, superherosie, że pamiętałeś o mnie.
I cudem ocalała z przeszłości Kari Mata Hari.
A ja, że mnie w ogóle umieściłeś w tej historii.
No.